Podłączam się właśnie do kanałów lokalnej ochrony. Zobaczymy, co to. Tak, wygląda jak ten z Tangeru z zeszłego miesiąca. Identyczna interferencja tła. Mamy... Zaczekaj! Nieprzyjaciel wykryty. Deceptikony zaatakowały w południowo-wschodnim kwadracie. Wracaj do bazy. Ja powiadomię autoboty. Autoboty, tu major Lennox z gniazda. Mamy wzmożoną aktywność Deceptikonów w obrębie. Nie pozwólcie im uciec!
Jestem Kotun, kuzyn Kubilaja, wnuk Chingisa. Jesteś wojownikiem. To jasne. Całe życie ćwiczyłeś i wygrałeś w bitwach, które inni by przegrali, tak? Ale kiedy ty ostrzyłeś swój miecz, to wiesz, jak ja się przygotowywałem. Uczyłem się. Znam wasz język, tradycje i wierzenia. Wiem, które wioski zająć, a które spalić.
Ale rąbnie! Czas na wielkie boom! Gotowi do uderzenia! Rozgnieść ich! A teraz dobranoc! Mam ich w zasięgu! Przypadkowe to moje ulubione uszkodzenia! Miód na moje uszy! Bierzmy ich! W zasięgu! Na plasterki! Dla mnie bomba! Siedzę w tym po uszy!
Moi przodkowie pierwsi zamieszkali w górach. A potem z północy pojawili się orkowie. To plugawy zabił mi wielu moich krewnych. A niektórych wziął w niewolę. Nie żeby dla niego harowali, ale dla rozrywki.
Ejo! Co jest tutaj grane? Gdzie ci wszyscy moi dziwni robotnicy, co? Nie bądź taki wyszczekany z tymi swoimi zasadami, sierżancie! Thunderhoof z tej strony. Przewodziłem najgroźniejszej szajce kryminalnej na Cybertronie. Połowa policjantów pracowała dla mnie. Ty sam jesteś niestabilny. Myślisz, że nie wrócę na Cybertron, żeby zgarnąć moją ekipę? Co wy na to, skoro wszyscy jesteśmy z Cybertronu? Normalnie to ktoś robi za mnie brudną robotę, ale ciągle pamiętam, jak ją odwalić samemu. O! Wreszcie ktoś z odrobiną inteligencji. Dawaj, młody, wykończymy go i jazda!
Tylko popatrz, pod wpływem tańca dziewczyn posąg zjarał się niczym świeca. Teraz taneczna kariera moich marzeń stoi przede mną otworem. Weź tę kulę, pomoże ci się przemieszczać.
Ktoś tu lubi X-Menów, co? Trzy czwarte z tego to bójda. A reszta też. W prawdziwym świecie ludzie giną. Nie chcę o tym gadać. Zejdź ze mnie!